Cześć, ja jestem Andrzej, jestem prezesem Fundacji Dusha i w tym filmiku chcę pokazać, jak uzyskać zaświadczenie z rejestru sprawców przestępstw na tle seksualnym. To zaświadczenie jest niezbędne, jeżeli będziecie pracować w organizacji, która e, organizuje jakieś wydarzenia z udziałem osób niepełnoletnich. Więc w tym filmiku pokażę, jak to zaświadczenie uzyskać. Jest to no całkiem bezpłatne, więc przejdźmy krok po kroku. Więc najpierw wchodzicie sobie na stronę R P S M S kropka gov kropka p l. Link do tej stronki będzie w opisie do filmiku. I tutaj mamy takie niby trzy rejestry, tak? Z dostępem ograniczonym, publiczny i Państwowej Komisji. Potrzebujecie wziąć zaświadczenie z tego rejestru, więc najpierw musicie się zarejestrować, jeżeli nie macie tutaj profilu. Więc wchodzimy w rejestrację, zakładacie konto dla użytkownika indywidualnego, wpisujecie swoje dane. Tutaj wpisujecie identyfikator, którym będziecie logować się, bądź możecie kliknąć to i wtedy system wam wygeneruje identyfikator automatycznie, dostaniecie go na maila. Jak już założycie konto, ustawicie sobie swoje hasło i potwierdzicie to linkiem z maila, możecie się logować. Więc klikacie zaloguj się i tutaj sobie logujecie. Ja to gdzieś tutaj mam. Mam fundacyjne, bo też mam konto użytkownika insty, in, znaczy tego dla organizacji, ale też mam indywidualne, tak? I jak żeście zalogujecie, poczekamy chwilę, bo coś tu przymula. Jeszcze raz. R P S, to jest to. Tak, jesteśmy, ok. I teraz musicie sobie co zrobić. Tu macie listę zapytań i wniosków, więc jak sobie złożycie wniosek, to w tej zakładce będziecie mieli wydruk. Sobie go pobieracie w formacie normalnie w P D F-ie i przesyłacie do pracodawcy, do fundacji, do, do organizacji, która od Was tego wymaga. Więc to jest mega proste. Macie to w zasadzie od ręki i nie musicie na nic czekać, jak jest w przypadku rejestru karnego, tak?
A żeby złożyć, tak, no to klikacie tutaj dane osobowe, będziecie mieli taki formularz, go sobie wypełniacie, podpisujecie profilem zaufanym i macie swoje dane. Ja tutaj raczej kliknąć nie mogę, bo wyświetlą się moje dane osobowe, które bym nie chciał wyświetlać. Więc tak oto wygląda. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Jak macie jakieś pytanie, to proszę śmiało pytać w komentarzach. No i tyle. Dziękuję. Pozdrawiam wszystkich ciepło. Do zobaczenia.